Witam wszystkich w nowym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie widzowie, znowu jesteśmy na serii Dziura i znowu niestety jest z nami Michał.
Siema, dzisiaj będą nowe nabytki pod nowego traktora z turem normalnego New Hollandziora.
Ja miałam to powiedzieć.
Ale ja ryma miałem przygotowanego.
Aha, to super.
Tak,
My widzowie robimy sobie ostatni transport z belkami e, i będziemy dzisiaj tak, mamy nowe zakupy.
no tak, nie wiem, czy taki ostatni.
A jeszcze są jakieś belki?
No to właśnie ty tak żyjesz na tej serii, że wchodzisz na gotowe i nawet nie wiesz, co się dzieje.
Nie wchodzę na gotowe, bo byłam już wcześniej.
No ale nic nie wiesz, co się dzieje.
To, że nie mogłam ci pomóc, to nie znaczy, że ten... To nie znaczy, że nic nie wiem, co się dzieje.
No ja na przykład obornika dalej e, nie jestem w stanie rozrzucać, tyle mam do powiedzenia.
A czego? A bo nie ma.
O, nie, pomyśl.
No to nie wiem, dlaczego nie jesteś w stanie rozrzucać niby. To są belki pewnie.
No może jak się zainteresujesz tym, co robię, to może będziesz wiedziała.
Czekaj, bo ja tutaj robię masny skręt. I nie wiem, czy mi się uda to zrobić.
Bo ja jestem sam na polach i nikt mi w niczym nie pomaga. I już smutno mi się robi.
Nie jesteś sam, bo jestem ja.
No, tylko że ty robisz całkiem co innego i ty nawet nie wiesz, co ja robię na tych polach.
A co takiego?
Ważne rzeczy.
O, to z tej strony, bo ja myślałam, że to z tej drugiej strony, widzowie, był ten wypad.
Najważniejsze, że hashtagu nie wymyśliłaś i to jest najważniejsze, bo jesteś bambikiem.
Hashtag będą nowe, bo nowe nabytki, czyli hashtag nowy, a ja wam przypnę serduszko do tego komentarza oczywiście, widzowie, więc możecie mi pisać. A ja, widzowie, jadę dalej z... z czym? Z przyczepą zbierać belki.
A mogłabyś tutaj mi zebrać te belki z tego, żeby z pola, żebym mógł coś porobić?
No właśnie jadę, żeby, żeby ci zebrać, żebyś mógł dalej robić.
Yy, bo jak zbierzesz belki, to kupujemy pierwszy nowy nabytek, bo już będziesz miała zajęcie.
No i dobra, i fajnie w końcu.
Ale nie, ale nie wiem, czy bydlakiem będziesz robić, czy czym innym ten pierwsze zajęcie, nie wiem. Morświnie, zapomniałeś o ważnej rzeczy.
No oczywiście, że bydlakiem. Co?
Co trzeba było sprawdzić w ostatnim odcinku?
Nie wiem, zapomniałam.
Zagadka zagadkowa, zobaczymy. Jak nie sprawdzisz, to trudno.
Miałam sprawdzić coś w ostatnim odcinku?
Tak. Później dwa przejazdy i już będzie za późno, także już radzę się streszczać z myśleniem.
A co takiego? Obornik? Czy co?
Mm.
A, czy tam jest ten, ale to ty musisz sprawdzić.
Masz podpowiedź, masz podpowiedź. A, faktycznie.
Bo ja nie mogłam wtedy sprawdzić, czy w starej e, prasie mamy oczywiście, o to chodzi, tak?
No tak, tak.
Tak, na pewno, na sto procent o to.
Bo tak to wezmę i doprasuję, jeżeli tam czegoś brakuje, no to ciachniemy, żeby... Ale nie, bo to i tak tam wyjdzie tabelka mniejsza. Chociaż my i tak mamy sobie jeszcze trochę tych mniejszych belek, tych trójek tak zwanych. To w sumie...
Taką sprzedaż i porządki na gospodarstwie to myślę, że w kolejnym odcinku się zrobi, ale no później nie będziemy mieli czego prasować, to lepiej to sprawdzić teraz.
No właśnie. Tylko ty musisz to zobaczyć, bo ja niestety nie mogłam.
A tu jest tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem, to to jest pół prasy prawie.
O! No to weź tą starą prasę, żeby wyprasować.
No to biorę, no ale Ursusa muszę wziąć dwanaście czternaście.
No to bierz Ursusa dwanaście czternaście, na co czekasz?
A tą trawę już po, trawę pozbierała, dobra, wszystko elegancko.
Tak. Elegancja Francja.
Tylko mnie ciekawi, wiesz co, no zobaczymy jaka tu belka w ogóle z tego wypadnie, bo tu jest czterdzieści dziewięć procent trawy.
No.
A, nie mów, że to jest trawa do owijania, to nie wiem co z tą trawą zrobimy. Trzeba to będzie belkę po prostu położyć i chyba owcom dać, jeżeli wyjdzie. Ale nie no, no przewaga powinna być słomy, bo będzie pięćdziesiąt jeden procent słomy. No nie wiem, zaraz zobaczymy.
No, będzie na pewno, bo ja kiedyś to sprawdzałam, także bierz się za prasowanie słomy. I co?
No zaraz zobaczymy.
Dobra.
Ha, jaks.
Czyli ja miałam rację, tak?
No tak. Ej, bo jak i tak musimy nazbierać te nowe yy, to może, może ja bym ją sprzedał za te dziesięć tysięcy.
Oj, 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 oj! Wypadek, wypadek był! No to sprzedaj. Jak i tak potrzebujemy kasy. Ale mam nowy nabytek, widzowie. Tak mi się teraz super robi, że jestem szczęśliwa.
Yy, i, I jak chcesz w ogóle cokolwiek kupować, to zdałoby się nam tego, tego drzewa trochę poogarniać.
Że do sprzedaży, tak?
No nie, no tak o, po prostu figurki drew-, z drewna będziemy robić, wiesz? Idę zamknąć okno.
Aha. No to chyba, że tak.
A, ciągnik sam jedzie, a mnie nie ma. Magia. Aj, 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 aj. Aj, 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 oj, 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 oj.
Ups. Źle zrobiłam. No nic, pojedziemy. O tak o. O, a tu mamy dziesięć na dziesięć, a mamy lukę. Dlaczego tak? Lukinias? Czego tak się stało?
No bo ci coś pewnie nie zebrało. A czemu, a nie prościej jest po prostu podczepiać tura i na trzy... A tu i tak belek już gówno jest.
No, to już to później turem będę zwozić.
Tu będzie...
Ostatni właśnie robię przejazd z belkami i traktorem.
No to przyczepę trzeba gdzieś odstawić, żeby nie przeszkadzała.
No to już odstawię przyczepę, wszystko zrobię, spokojnie, nie bój się. Wiem, co mam robić! Wrzucamy trójkę i opór, gaz, widzowie. dwadzieścia pięć na godzinę będziemy jechać z przyczepą i z belkami.
O ja cię kręca! Ale wyrwał.
To.
Nie opanowałam maszyny.
Standard.
Ale to tak konkretnie nie opanowałam, wiesz?
Czyli?
No patrz, co się stało.
No nie będę szedł, bo mnie to w sumie nie interesuje.
No musisz przyjść to zobaczyć.
Dobra, tu masz sprasowane, tu masz poogarniane, prasę sobie odstaw, ja lecę z obornikiem.
Bo chyba zbagowałam ten.
Co?
Zbagowałam ciągnik.
Jak ciągnik mogłaś zbagować?
No normalnie zbagował się.
Czyli?
No w bramie.
Jak w bramie, ciągnik w bramie.
No Lukinias już naprawiłam.
Aha.
To wiesz, co takie było.
Dawaj, y,
Super.
ty, ja z tym obornikiem to ja bym zatrudnił chyba pracownika delikatnie, niech on dokupuje i tak za... No ale to oni wtedy dużo więcej se policzą pewnie za to.
Pewnie tak, bo to co? Są oszusty matrymonialne te pracowniki.
No ale to i tak wszystkiego nie... Ale to i tak nie ma opcji, że my wszystko pokażemy na raz, bo tu i tak trzeba będzie cięcie zrobić, bo co, będziemy... No, no w sumie tu roboty jest dosyć sporo, no nie, w tym sierpniu. No, te, te z wełną wywaliłem, jak cofałem.
No jest bardzo dużo. Tu już wszystko ogarnąłeś?
Tam jest jeszcze jedna belka. Ale praca już jest git.
Ale do, spraso- do sprasowania już jest git, tak?
Tak.
To mogę zabierać prasę z pola.
Tak.
Dobra, to zabieram.
Yy, siedemset dwanaście złotych za każdy rozrzutnik odejmujemy, bo to na mniej więcej siedemdziesiąt pięć złotych, tu jest dziewięć i pół, yy, czyli coś, coś takiego, no nie, obornika.
Mm. Tak, no coś takiego.
Jak ja, jak ja dojadę do końca, to ci dopełnię, odejmiemy kaskę, porozrzucasz najwyżej trochę obornika, po, ja tam wlecę, porobię jakieś porządki na gospie delikatne. Yy, a kombajn odstawiłaś ten ostatni? No gdzież, stoi.
Yy, stoi. Ale to na łące stoi, to tam się nic nie dzieje na razie.
No,
To, to jest najmniejszy szczegół tego wszystkiego.
już ten nowy nabytek by się jeden zdał, bo ta łąka będzie musiała być przecież ogarniana zaraz.
O, super. No to możesz yy, kupić już nowy nabytek.
No za co?
Pozwa- zezwalam ci.
Za co?
Ojeju, to ile pieniędzy potrzebujemy?
No na tamto to przynajmniej jest dwadzieścia pięć.
Przynajmniej z dwadzieścia pięć?
No.
O kurka.
No to ja nie wiem, no to czaruj pieniądze skądś.
No to sprzedajemy drzewo, widzowie. To czekaj, zrobię tylko ten przejazd z tymi belkami i idę sprzedawać drewno już. Tylko sobie zajeżdżam i rozjeżdżam.
Zmieścimy się w bramie, zmieścimy. Na legalu. Dobra. Ale mamy słomy.
Drewnem, drew, drewno, drewnem to też możemy w sumie zacząć. No słomy mamy dużo po tych żniwach.
Mega dużo mamy. Teraz słomy.
Dobra, ogólnie to znowu jest koniec obornika, jakby nie patrzeć, także odejmujemy sobie siedemset dwanaście złotych od tego. piętnaście dziewięćset czterdzieści, czekaj, ja już zapiszę, dziewięćset czterdzieści i od razu dodamy obornika.
No.
I al... no dawaj, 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 dawaj do drewna na razie, chodź, ogarniemy to, zarobimy trochę pieniędzy, żeby móc ten pierwszy nowy nabytek kupić.
Już jadę.
Chociaż wiesz co, i tak możemy beczkę sprzedać tą starą, tylko powiedz mi, gdzie ona jest.
E, ona stoi chyba w tym. E, stoi w stodole, na sto procent stoi w stodole.
Dobra, jak stoi w stodole, to znowu w sumie tą zadyszkę sprzedajemy, bo tam za dwadzieścia pięć, czyli wszystko się zgadza. To będziemy mieli w takim razie dwadzieścia pięć dziewięćset czterdzieści, czyli teoretycznie możemy za dwadzieścia pięć, jak chcesz kupić od razu beczkę, to zapiszę, że mamy dziewięćset czterdzieści ziko tylko.
Dobra, to kup.
Tak? Bo gnojówkę musisz porozlewać na ten, na łąkę.
No. Dawaj, kup.
No ta będzie już troszeczkę większa, to przynajmniej tyle dobrze.
Ja już drewno tutaj wyciągam, szykuję.
Czeski film, nic nie dzieje się, jakoś tak smutno. Dobra, ogólnie to mamy nową beczkę. Yy, gdzie tym kombajnem jedziesz?
No, przejeżdżam sobie stąd na razie.
Dobra.
Czy mógłbyś zabrać kosiarkę?
Nie, bo ja jestem już akcja obornik. Ty, najlepiej, najlepiej.
Dobra, to na razie kupiłeś jeden nowy nabytek, czy...
Na razie, no na razie jeden możesz zaprezentować beczkę, ale mm, ja bym kupił od razu drugi.
Tak, na razie. Już jadę prezentować. Na razie postawię tak, a my sobie generalne porządki później widzowie zrobimy, bo... Yy, znaczy generalne, takie ogólne porządki sobie zrobimy, jak nam starczy czasu, to jeszcze sobie zrobimy, a jak nam nie starczy, to po prostu poza odcinkiem sobie to ogarniemy.
Bo pracownik mógłby już pracować.
Bo to jest najmniejszy szczegół i oto jest taka nasza nowa beczka, ale my mieliśmy prawie taką samą beczkę.
No tylko ta ma dużo większą pojemność i tak dalej. I szerokość roboczą.
Aha. No to dobrze, jak tak. To mogę już gnojówkę na beczkę dawać. Znaczy beczkę z gnojówką mogę rozwozić, tak?
No najpierw to trzeba ją napełnić pewnie.
No to ja już jadę ją napełniać, tylko sobie przestawię ciągnik ciągnikowski.
Dobra. A bo to już drewna trochę. Mam nadzieję, że nie sprzedałaś nic z drewna.
Nie, nie, tylko wyciągnęłam, nic nie sprzedawałam.
Dobra. Bo ja bym kupił od razu nowy nabytek. Dobra, przetestuj beczkę i zaraz się zajmiemy tym kolejnym. To jeszcze ten jeden rozrzutnik akurat wywalę.
Bo potem nowy nabytek to trzeba będzie ciągnik z turem pod, pod ten.
Dobra, to ja już...
Podpiąć pod niego, bo to będzie dosyć duży nowy nabytek.
No, na pewno z turem ciągnik trzeba będzie podpiąć.
Twojego ulubionego nie Holanda. Niucha.
Ja naprawdę jestem taka zadowolona, widzowie, że ja mam w ogóle tego niucha u siebie na gospo, że naprawdę.
A on tak buczy fajnie.
On jest ko- kozacki. On jest naprawdę mega kozacki, także polecam go z całego serduszka. Dobra, ja już mam beczkę podpiętą.
Dobra, nie jedź.
I teraz zajeżdżamy tutaj, widzowie, pod y, tę machinerię. I sobie napełniamy tą beczulkę. No i leci napełnianie. Co ja mam ci pomóc? Tak na szybkości.
No tam...
Drewno sprzedawać?
No teoretycznie jak chcesz, to możesz.
To sprzedaję drewno. Żeby nie było, że nic nie robię. To sprzedajemy, widzowie, drewno. Ogólnie to jest sierpień, to nie ma nic do sprzedania innego takiego, co się by przydało.
Nie. Znaczy drewno to też ma niską cenę, no ale jak nie sprzedamy tego drewna, to nowych nabytków nie będzie, no nie?
No tak. Także no po prostu ciężko jest teraz aktualnie na razie z kasą, ale spokojnie, wysadzą się drzewa, będzie więcej pieniędzy, urosną.
No za ten pług to pięćdziesiąt koła pójdzie na ten nowy nabytek. <clears throat> Bo to już jest naprawdę pług z do...
Co ty mówisz?
No, może nie jest obrotowy, ale szerokość będzie miał dowoloną. No, koniec obornika znowu.
Koniec znowu.
No, no ale na razie jak tam dajesz, to ja nie będę ten. Yy, dobra, wyciągaj, wyciągaj, ja będę przepychał.
Dobra, to ja wyciągam, a ty przepychaj.
Będzie szybciej. Abyśmy zarobili takie sześćdziesiąt, no bo teoretycznie jeszcze jeden nowy nabytek dzisiaj miał być, ale to musimy najpierw <coughs> na niego zarobić.
No tak.
Dawaj.
No.
Teraz jak mamy tego New Hollanda, to już teoretycznie przyczepę pod te, pod palety też byśmy mogli kupić.
Yy, no, w sumie też można by było.
Żeby nie nosić tyle, tylko to ciekawe, czy my znajdziemy jakąś taką mniejszą niż mamy na lesie, bo coś mi się zdaje, że może być ciężko.
Można zawsze poszukać i ewentualnie to jak się coś znajdzie, to się znajdzie, jak się nie znajdzie, to się nie znajdzie.
Dawaj. No, <laughs> no, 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 no to, to w sumie tak. <clears throat> Dawaj ostatni.
Ło, matko.
Dobra, ogarniaj sprzedaż i ile zarobimy, to ja od razu te pięćdziesiąt odejmę i od razu yy, kupię nowy, jak ty beczkę będziesz testowała, to zaraz widzą, będziesz mogła pokazać.
Dobra.
To leć już stąd, leć już stąd, testuj.
A, już mogę testować, tak?
No.
Dobra, to już sobie uciekam stąd w takim razie, bo już na pewno beczka mi się, widzowie, napełniła, także będziemy mogli sobie wytestować. Jaka to ma ten, yy, rozrzutność?
Sześć.
Sześć?
No i zbiornik ma szóstkę.
Czekajcie, bo ja tędy nie przejadę.
Pojedziemy sobie po prostu dookoła chyba.
No, prawie, prawie sto tysięcy mamy, to jest ładnie z tego drewna, jeżeli chodzi o zarobek. Jeszcze sto trzydzieści parę jest w tym. Eee... Sprzedaje się to do końca?
Nie, no to spoko.
Dobra, sprzedało się. Eee, czyli zostaje nam aktualnie czterdzieści pięć tysięcy czterysta dziewięć, odjąć siedemset dwanaście za obornik, czterdzieści cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt.
Zaraz zobaczymy, widzowie, jaki to ma
A, nie wiem po, nie wiem po co zapisałem tę kwotę, jak i tak musiałem później dodać. Dobra, obornik kupiony.
rozlew.
No i sto procent, i sto procent nawiezienia już będzie i pięknie.
No, powiem wam, że spoko.
E, dobra, lecimy.
Ale od tej strony widać ogólnie i muszę tak właśnie od góry jechać, widzowie, żeby coś widzieć.
Nie nagrywaj tego od góry, bo to paskudnie wygląda. Ja widziałem już parę filmów, jak ty nagrywasz od góry, to się nie chcę tego oglądać. Tak jak człowiek z pierwszej perspektywy.
No to jak mam to nagrywać, żeby były dobre?
Tak samo, tak samo na S P G, jak sobie patrzyłem, jak nagrałaś odcinek, ten dzisiejszy, z prasowania, że wszystko prasowane od góry, uje, to jest tak ohydne do oglądania. No ja bym na przykład od razu wyłączył ten film.
No to ja nie wiem, czy ja będę dobrze robić, jak ja tak od góry mam y, robić, bo ja nie widzę, jak robię, wiesz?
No możesz sobie pomagać, możesz sobie, możesz sobie pomagać, żeby sprawdzać, ale nie sto procent filmu jest nagrane od góry.
Mhm.
No, aha.
Czyli standardowo, jak zwykle, wszystko źle.
No tak.
Wszystko źle, jak zwykle. No ale co ja zrobię? Nic nie zrobię.
Ja tam na przykład co od góry robię, bo mi tam jest wygodniej, ale to ja nie nagrywam tego.
No a ja mam ja mieć najgorzej, tak?
No, tak jak w realu. Trzeba się obejrzeć za siebie, czy się dobrze robi.
To ja nie umiem tak robić.
No to się naucz.
No to się nie nauczę i tyle. Dobra, zajeżdżam w tą mańkę. Zobaczymy, może się uda, może się nie uda. Najwyżej po prostu będzie źle gnojówka rozrzucona. Ha, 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 ha. I dobrze. Bo innej opcji to ja nie widzę.
Dobra, ja bym się zabierał już od razu za kolejny nowy nabytek, który masz już.
No i stop. No to dawaj.
Co mam dawać?
Mam już y, robić ten nabytkiem, czy co?
Dlaczego nie?
No to idę robić. Zobaczymy zaraz. A gdzie go postawiłeś?
X D.
X D. A tam stoi. A to ja muszę tą belkę gdzieś wyrzucić sobie.
No najlepiej by było.
Fajnie by było, jakbym wyrzuciła, nie?
A na drugą stronę, jak chcesz weź tą dwanaście czternaście, czy tą dwanaście zero cztery, już nie pamiętam z wydawnictwa, to weź ten pług od Unii, który mamy, to będą na dwa orki szły. Chociaż na te ścierniska ja mam na kolejny odcinek też fajny plan, żeby widzom pokazać, ale to będzie też fajny nowy nabytek.
A jaki?
I będziemy ściernisko robić tak, że od razu będzie za jednym zamachem siane i ściernisko i ogarniane. Ale to zobaczą na tych dwóch odrębnych polach.
Aha. Ogólnie to jak ja chcę zmienić kamerę w New Hollandzie, to dopiero za trzecim razem jak klikam, to mi się zmienia. Dlaczego tak?
No bo masz jeszcze tura przecież. Czy na tura idzie kamera?
Aha.
Nie widzisz, że się różni?
No nie widzę.
No, no to super.
Ciekawe, czy sobie da radę z tym. O, jakoś szybko chodzę. Za szybko. Muszę inaczej podjechać, widzowie. I testy robimy. Yy. A, pierwsze trzeba rozłożyć narzędzie. Mm. Bo to na kole jest, tak?
Co?
Bo to na kole jest.
Co jest na kole?
No ten, ten na kole jest.
Ten, ten, no umiesz się wysławiać czy nie? Ten, ten.
No, pług.
No każdy pług ma koło. To nie, nie rozumiem, o co chodzi.
No i jest git. Cieka- do, w dobrą stronę robię?
Ale czekaj, bo o co ci chodziło, że on jest na kole, ten, ten? No, no co, że pług jest na kole?
No, że pług jest na kole po prostu. Że tak nie, nie podnosi się do góry całkiem, żeby się podnosił.
A, o to ci chodzi.
Bo ja myślałam, że on się podniesie i wtedy sobie nie da rady, nie?
Nie. To jest taki, on jest dobry, on jest dobry.
Ale o to mi chodzi. Bardzo fajny pług. Oceniam dziesięć na dziesięć.
Każdy już to wie, że ocena jest dziesięć na dziesięć, także nie musisz mówić.
Nie, bo na przykład ten, Tura z New Hollanda oceniłam dziesięć tysięcy na dziesięć.
No i widzisz, jak szeroko fajnie robi, no ale z drugiej strony, z drugiej strony ja bym sobie, ja na twoim miejscu zatrudnił pracownika jeszcze, no nie, żeby było szybciej.
Także tak się fajnie prezentuje. Ale żeby z drugiej strony on robił, czy co?
No pracownik, żeby z drugiej strony robił.
Ale przecież ja muszę dookoła jeździć.
A właśnie, no to też do dupy trochę.
To jest obrotowy.
Trochę do dupy.
No. No jest. To czy musisz tam gnojówkę rozrzucić, żeby puścić pracownika?
Gdzie?
No na tej reszcie pola. Oj, znaczy gnojówkę. Yy, ten. No, pomóż mi. Yy, obornik.
Znaczy tam to pole jedno jest już skończone, ale jakby nie, nie, nie wiem, jak będziemy to uprawiać, to możemy i zaorać, no jak wolisz.
No to możemy i w sumie za zaorać, no.
Ja oto kończę i ci będę pomagał chyba z tymi orkami, to ja sobie wezmę drugi ciągnik po prostu pod to.
No i elegancko widzowie się robi.
Dobra, ty, jedna, jedna beczka na łąkę wystarczyła, jeszcze trzydzieści trzy procent zostało, no to tą beczką to już naprawdę można sobie fajnie tutaj robić.
Elegancja Francja. Ale fajnie się robi szeroko. W końcu mamy jakiś porządny pług na tej serii.
A rozło-, a, a, a rozłożyłaś go?
Jestem zadowolona, że w ogóle rozwija się tak wszystko. No. No rozłożyłam, bo wcześniej jak chciałam puścić, to było, że najpierw musisz rozłożyć, więc rozłożyłam.
No tak, tak, tak.
No i ten, i teraz sobie elegancko robię. A co, nie podoba ci się coś?
Nie pytam się.
Mhm. No to dobrze, że się pytasz. Zapytać się możesz. Ale nie interesuj się, bo kici kici.
Mhm. A gdzie jest ten pług drugi?
Haha. Gdzieś na pewno jest.
Czy te dwa gówniane są te malutkie pługi?
Dobra, my sobie robimy już e, trzeci przejazd z widzami.
O, ciekawe, ciekawe, ciekawe kto to zostawił tak przyczepy, że się nie da po pług wjechać.
A ja. Bo mówiłeś, że będziesz robić ge- generalne porządki, więc ci zostawiłam. Żebyś nie był za bardzo smutny, że i żebyś nie był za bardzo zdziwiony, że co to Wiktorowi się stało, yy, że on tak wszystko ogarnia, tak jak mówiłeś ostatnio na S P G.
I ogólnie w kolejnym, w kolejnym odcinku e, mieliśmy robić kiszonkę, a ja widzę, że silos jest dalej pełny, to ja nie wiem, bo ty cały czas te beloty chyba brałaś.
Nie.
Nie?
Nie. Co, stamtąd też brałam troszkę.
Tym to powinnaś trochę inaczej zajeżdżać, bo widzisz, że tutaj zajeżdżasz tak, że mijaki robisz.
Przecież jest nasione. Gdzie?
No, na polu.
No, nie robię mijaków, tylko po prostu zostawiłam sobie na poprzeczniak.
Ale tutaj, ale tutaj od tej strony tak zajechałaś, że była mała przerwa.
Poprzeczniak chyba się na końcu robi. A, no to dobra, no to sobie poprawię elegancko później.
No ja już poprawiłem.
A, no to, to dziękuję, że mi poprawiłeś.
Bo wiesz, bo nikt tydzień, nikt tydzień nie będzie czekał na twoje usługi.
No jakie moje usługi tydzień nikt nie będzie czekać.
Ora, ora, ora wowcze. Kurde, na dwa to już robota będzie szła, pa. Ja robię ty, a mogę ja niuchem porobić? A ty sprzętem, który do ciebie pasuje?
Możesz. Możesz.
Masz, czyli idź do swojego sprzętu. <laughs> Haha. A tutaj,
No i widać, jak z daleka masz kamerkę.
tutaj też mijaki. Tym się powinno...
Bo tam będzie poprzeczniak zrobiony, no człowieku, no.
Ale to ma dźwięk.
Fajny, nie? A ja muszę jakimś starociem robić.
<laughs> Ty, a ty na przykład nie planowałaś sobie poprawić na przykład kierownicy, żeby ona się nadawała do jazdy w tym ciągniku?
Masakra. W sensie?
No cały czas podniesioną do góry kierownicą gra, yy, jeździłaś.
A to da się poprawić coś takiego?
No, no panel, inter... przecież tu masz interaktywne sterowanie w środku.
Co ty mówisz?
Aj. Tragedia.
To ja te, to, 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 to ja nie wiedziałam o takim czymś.
No to widzisz.
No to dobrze, że mi mówisz, to fajnie, że coś takiego jest.
No i tak nie będziesz umiała tego zrobić. <laughs>
Sobie sama poradzę. Poczytam sobie te yy, poradniki i będę umiała zrobić.
No, klik, no klikasz spację i, i klikasz to, co ci pasuje. No to, to tyle jest w poradniku.
Dobra, kupujemy jeszcze w dzisiejszym odcinku ten nowy nabytek, czy nie? Jeszcze jeden, czy zostawiamy sobie po prostu na kolejny odcinek?
No ale to... Jeszcze nie wiem, co będziemy robić w tym kolejnym odcinku. Bo albo akcja kukurydza, albo akcja kukurydza, albo, albo siewy, no to już nie wiem.
Bo już mam dwadzieścia pięć minut filmu. To ogarniemy sobie po prostu to stary, a dzisiejszy odcinek będzie po prostu bez cięcia i ogarniemy sobie to
Bo tam to ja cały, bo tam ja cały zestaw ogólnie chciałem kupić. To może kupimy te dwa zestawy w kolejnym odcinku, porobimy siewy, przewiniemy czas, powykorzystujemy, pokarmimy zwierzęta i tak dalej.
calutki.
I dopiero w tym kolejnym zrobi się akcję kukurydza nowym nabytkiem jakimś.
A we wtorek zrobi, znaczy we wtorek, w piątek zrobimy akcję kukurydzy.
No tak, tylko trzeba będzie coś kupić, żeby orkanem się nie bawić tym.
No to dobra, no to pasi mi. I mamy zaplanowane już odcinki. Elegancko. I przynajmniej w każdym odcinku coś będzie fajnego się działo. To sobie w następnym e, odcinku po prostu już kupimy ten nabytek i się ogarnie widzowie wszyściutką, a ja w dzisiejszym odcinku będę wam pokazywać e, orki. E, nowe nabytki już zobaczyliście na razie, no to tego następnego pewnie się już domyślacie, co chcemy kupić, ale jeszcze wam nie powiem, jak się ktoś nie domyśla, bo będzie niespodzianka.
<laughs> Tak, i będzie to coś, co nie było jeszcze na żadnej serii w ogóle. U mnie i u ciebie.
A jak ktoś, no, a jak się ktoś domyśla, to dobrze, że się ktoś domyśla.
Kurde, dużo już te pola się zrobiły.
No, ogólnie to są sporawe te pola, nie? Bo tak ogólnie to wcześniej to były takie malutkie, to raz dwa robota szła, a teraz to już tak powiem, że tak idzie, idzie, idzie i dobrze, że mamy te nowe pługi, te szersze, a nie te, te takie malutkie, nie?
Mhm.
Bo jakbyśmy mieli te malutkie, to nie wiem, jakby ta robota szła.
Tak ogólnie to gdzieś w tym, w tym, w tym następnym tygodniu, może pod weekend, uda się widzowie nową serię u Wiktorii puścić na kanale z Farminga dwadzieścia pięć, żeby tego gówna Medieval Dynasty nie nagrywać.
Jak krew z nosa.
Bo to nie może nawet trzystu wyświetleń nie zrobiło w jeden dzień.
Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda.
Myślę, że się uda.
To trzeba będzie ostatni odcinek zakończenie, na zakończenie zrobić.
To już nawet wiem, co zrobimy w odcinek. Zakończę, jak będziemy kończyć serię i ostatni odcinek zrobimy, zakończający serię, to już mam pomysł, co zrobimy w tym odcinku.
Znaczy możesz wrzucać wtedy daily filmy i będzie dalej ta seria, ale gdzieś na poniedziałek ją po prostu puszczać. I będziesz miała codzienny film, co, codziennie filmy będą, no nie?
A, chyba, że tak. No to chyba, że tak zrobimy. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jak na razie to mówiłeś sam, że masz jakieś problemy, tak?
Wtedy...
Z, żeby podzielić jakieś te, czy...
Znaczy to u ciebie jest na innej mapie całkiem i u ciebie ja nie będę tego tak szykować.
Aha. No to chyba, że... A masz już pomysł w ogóle na serię?
Tak, już dawno.
A, to ja nie, jeszcze nie, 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 nie powiedziałeś mi tego, a i myślałam też o innym pomyśle.
Mówiłem ci kiedyś. Jakim?
A nie mogę powiedzieć, no bo przecież to będzie niespodzianka.
Ja mam parę pomysłów do ciebie na nowe serie z dwudziestki piątki.
Tak?
Tak.
A ja mam tak yy, chyba dwa pomysły.
No to super.
To podoba ci się mój pomysł?
Nie wiem, jaki to jest pomysł, to nie, nie będę mówił, bo nie wiem. <laughs> Także no.
No to dobrze, że ci się nie podoba. Bo i tak go zrealizujemy.
Aha, no to super.
<laughs> Oj, oj, oj. Masakra, masakra. No dobra, widzowie, my w dzisiejszym odcinku sobie <coughs> ogarnęliśmy dużo pracy. Jeszcze na sam odcinek mnie kaszel złapał. Bo już mówię, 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 mówię i zapomniałam sobie naszykować wody i nie mam czym popić. Cały czas gadam, gadam, gadam. W dzisiejszym odcinku my się z wami żegnamy. Widzimy się po prostu w kolejnym odcinku i po prostu zobaczycie kolejne nasze nowe nabytki i no pewnie sianie, albo zobaczymy, ale pewnie sianie będzie, także do zobaczenia, pa!